Cześć, witam was ponownie na moim kanale. Słuchajcie, no dzisiaj piątek, więc powoli zaczyna się weekend. Tak więc dzisiaj mój ostatni w tym tygodniu dzień pracy. Więc zapraszam po południu do sklepu Dino na zakupy. Ja tam będę od godziny 14 do 21. Także osoby z Wrocławia i okolic zapraszam do sklepu Dino na Suwalską. A nasze dzisiejsze spotkanie jak zwykle zaczniemy od piosenki. Dzisiaj będzie to zespół Pink Floyd w piosence Another Brick in the Wall. Na pewno znacie tę piosenkę, bardzo fajna piosenka, także zapraszam do odsłuchania na YouTubie. No i jak zwykle będę też polecał produkty z mojego sklepu internetowego, produkty firmy Duo Life. Jak już kiedyś mówiłem, firma jest typowo polska, ma polski zarząd, także fajnie jest mieć świadomość, że Polacy też potrafią coś fajnego zrobić. I zapraszam Was do mojego sklepu. Tak więc chciałbym Wam bardzo jeszcze raz podziękować za Waszą aktywność, za wyświetlenia, za lajki, subki i komentarze. I proszę o więcej, zwłaszcza chciałbym z Wami jakoś się porozumiewać, także sekcja komentarzy będzie do Waszej dyspozycji i bardzo chętnie chciałbym się z Wami jakoś porozumiewać. Także zapraszam do komentowania. No, na dzisiaj to będzie już wszystko. Także bardzo Wam dziękuję za spotkanie i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa.